Szczęść Boże, buenos dias. W Chile jestem od połowy marca. Mieszkam na razie czasowo w Santiago, na ulicy Virginia Opazo. Tutaj po lewej stronie werbiści mają swój dom. Jest tutaj cały kompleks mieszkaniowy zaprojektowany przez chilijskiego architekta o polsko-francuskich korzeniach Luciano Kulczewskiego. Nazywany jest tutaj Gaudim Santiago, ponieważ liczne jego budynki zdobią stolicę Chile, podobnie jak dzieła Gaudiego Barcelony. Od kilku tygodni śledzę w internecie wpisy arcybiskupa Santiago Fernando Chomali. Jest z pochodzenia Palestyńczykiem. Co ciekawe, tutaj w Chile jest około pół miliona imigrantów z Palestyny już od kilku pokoleń. Arcybiskup jest bardzo aktywny w mediach społecznościowych, każdego dnia coś nagrywa, pisze. Z wykształcenia jest inżynierem budownictwa, bioetykiem, posiada doktorat z teologii moralnej. Pierwszy felieton, na który natknąłem się w sieci, którego był autorem, nosił tytuł Wszechobecny subiektywizm. Biskup pisze w nim, że dzisiaj w ludziach dominuje dążenie do myślenia, działania, odczuwania na swój własny sposób. I to staje się niejako religią dwudziestego pierwszego wieku na Zachodzie. W komentarzu napisałem, że nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ tak właśnie działa człowiek. Człowiek w sposób subiektywny odkrywa obiektywną prawdę. Nie tworzy ją, a ją odkrywa. Później przesłuchałem rozmowy arcybiskupa z Axelem Kaiserem, który jest autorem książki, która ukazała się w roku ubiegłym w języku polskim pod tytułem Uliczny ekonomista. Rozmowa dotyczyła ekonomii Franciszka, była nagrana sześć lat temu. Kaiser zarzuca papieżowi, że to, w jaki sposób mówi o ekonomii, przyczynia się do propagowania idei socjalizmu w Ameryce Południowej. No, Kaiser nie jest osobą wierzącą, więc nie bierze pod uwagę, pod uwagę całego teologicznego aspektu wypowiedzi papieża. Arcybiskup bronił papieża, ale wydaje mi się, że chyba nie czuje tego, co należy do istoty wolnego rynku. Szósty rozdział książki Kaisera ma tytuł Wartość jest subiektywna. Kaiser argumentuje, że wartość rodzi się w ludzkim umyśle. Człowiek nadaje wartość rzeczom, ponieważ je ceni ze względu na użyteczność. To samo mówię od wielu lat.
No cóż, wydaje mi się, że mój pobyt w Chile zapowiada się ciekawie. A do tego po drugiej stronie, za Andami, w Argentynie mamy nowego sąsiada, a jest nim pierwszy w historii świata libertariański prezydent Javier Milei. Szczęść Boże. Adios.